Kubuś Puchatek zawsze mów prawdę. Ho, ho, pokrzykiwało radośnie maleństwo, brykając za tygrysem. Przebryknęli już przez ogródek królika, liście prosiaczka i osty kłapouchego. Może teraz odwiedzimy sowę, zaproponował tygrys. Gdzie ty, tam i ja, zawołało maleństwo. Wkrótce potem przyjaciele zapukali do drzwi domku na drzewie. Jesteście w samą porę, przywitała ich sowa. Dostałam właśnie prezent od mojej ciotecznej babki i bardzo chciałam komuś go pokazać.
A co to za prezent? Spytał tygrys. Stołek, kto jest kim w sowiej rodzinie? Odparła sowa. Sowie, yy, kto jest kim zapoczątkował mój pradziadek. Każdej jesieni wchodził na ten stołek i, w, i wyczytywał imiona sów, które dokonały w danym roku wielkich czynów.
Stołek wygląda na bardzo stary, stwierdziło maleństwo. Bo jest stary, sowa zaśmiała się. Dlatego muszę prosić, żebyście po nim nie brykali. Ten stołek pochodzi z roku... Sprawdzę to w rodzinnej kronice. Sowa czytała kronikę, a tygrys wyjrzał przez okno. Spójrz, powiedział, to Puchatek. Gdzie? Zainteresowało się maleństwo, bez zastanowienia wskakując na stołek. Kto jest kim? Stołek przewrócił się i jedna z jego nóg pękła. Maleństwo postawiło stołek i ostrożnie na nim usiadło. Nie chciało, żeby sowa zobaczyła, co się stało.
Juhu, misiowaty.
Z- zawołała z okna tygrys. Sowa chce ci pokazać stołek kim, kim, kim.
Tygrysku, pomóż mi.
Wyszeptało maleństwo i pokazało tygrysowi pękniętą nogę stołka. Muszę ją naprawić, zanim sowa to zobaczy. Tygrys podrapał się w głowę. Może po prostu powiedz sowie.
Trzeba zabronił po nim biegać.
Ale o tym zapomniałem. Teraz muszę go jakoś naprawić. Tygrys zwrócił się do sowy. Możemy zabrać stołek, żeby pokazać go Puchatkowi? Zanim sowa zdążyła odpowiedzieć, tygrys złapał stołek i maleństwo. Zbryknęli z drzewa, mijając zdumionego Puchatka. Widzisz, misiowaty? To ten stołek, zawołał tygrys. Tygrys i maleństwo biegli bardzo szybko.
Spójrz,
Przed domkiem Puchatka przystanęli, aby złapać oddech.
spójrz, tygrysku.
Maleństwo wskazało Puchatkowi garnek z miodem. Moglibyśmy skleić tę nogę miodem! Dobrze kombinujesz, maleńtasku, stwierdził tygrys.
Maj.
Miód powinien trzymać jak klej. Ostrożnie polali nogę stołka miodem, ale nic to nie dało. Stołek zrobił się tylko bardzo lepki.
Może spróbujemy czegoś innego, wyjąkało maleństwo. Tygrys stuknął się w głowę i zawołał. Już wiem! Długouchy ma w ogródku pnącą fasolę. To coś w sam raz dla nas. Bryknęli do ogródka królika. Tygrys zerwał pnącze fasoli styczki i zaczął nim owijać nogę stołka. Szło mu znakomicie, dopóki pnącze nie pękło. Hmm, mruknął tygrys. To chyba nie jest fasola pnąca, tylko pękająca. Musimy znaleźć coś innego. Maleństwo westchnęło. Wybiegając z ogrodu, wpadli na Kłapouchego. Pożyczysz nam trochę ostów, Kłapouszku? Zapytało maleństwo. Musimy coś naprawić. Częstujcie się, odparł Kłapouchy. Ale osty, choć były kłujące i czepliwe, nie chciały się trzymać nogi stołka. I co teraz, tygrysku? Zapytało maleństwo. Nie martw się, kangurzasty, odparł tygrys. Pójdziemy do Krzysia. Naprawienie stołków kim, kim, kim jest tym, co Krzysie robią najlepiej. Szczęście zastali Krzysia w domu. Dzień dobry, zawołał na ich widok. Właśnie wybieram się do sowy, żeby zobaczyć stołek, kto jest kim. Oto on, powiedziało maleństwo smutnym głosikiem. O rety, jęknął Krzyś, zobaczywszy miód, fasolę i oset. Jest zepsuty, dokończyło maleństwo. I to moja wina. Próbowaliśmy go naprawić, ale wygląda jeszcze gorzej. Nie powiedziałem o tym sowie ani mamie, dodało maleństwo. Chyba mógłbym ci pomóc, ale uważam, że musisz powiedzieć im prawdę, stwierdził Krzyś. Pogniewają się na mnie, zaprotestowało maleństwo. Nie bój się, odparł Krzyś. Kiedy opowiesz im całą historię, na pewno ci wybaczą. Chodź, maleństwo, powiedział tygrys. Bryknę z tobą do domu. Sowa była już u kangurzycy. Przepraszam, sowo, wyjąkało maleństwo. Ja... Maleństwo, odezwała się kangurzyca. Wiemy, że niechcący zepsułeś stołek, ale zawsze musisz mówić prawdę. Dobrze, mamo, obiecało maleństwo. Obejrzę ten stołek, powiedziała sowa, odwracając się do małego winowajcy. Pójdziesz ze mną? Tak, odparło cichutko maleństwo. Maleństwo poczuło ulgę, widząc, że Krzyś spisał się wspaniale. Stołek wyglądał jak nowy. Tydzień później sowa stanęła na naprawionym stołku, kto jest kim, i wyczytała wszy- imiona wszystkich sów, które dokonały w tym roku wielkich czynów.
Chcę również, dodała, pochwalić nasze maleństwo, które odważyło się powiedzieć prawdę. Maleństwo było zachwycone pochwałą i zawołało: od tej pory zawsze będę mówić prawdę. Puchatkowa lekcja. Ten, kto prawdy nie unika, cały dzień wesoło bryka. Lekcja ze stumilowego lasu. Lepiej prawdy nie ukrywać. Wiadome to są sprawy, więc się przyznaj, co zrobiłeś i wracaj do zabawy. Koniec.